Wiem już kilka nowych rzeczy, a praktycznie wiem wszystko. Jeśli czegoś nie wiem, a wyjdzie to w praniu, to dowiem się tego po tym odcinku, czy też może później, albo ktoś z was uświadomi mnie w komentarzach. Chciałem tylko zaznaczyć, że ledwo co się obudziłem i... Aha, to ja to zrobiłem, tak się zastanawiałem, dlaczego ta tablica jest taka brązowa i to tak działa. No i spoko, ale my dzisiaj najważniejszą rzecz robimy, która wczoraj nie była jako tako dostępna. Dzisiaj jest piątek. I mam wrażenie, że Trials of Gnomus rusza w piątek zawsze i będzie przez 3 dni do niedzieli wieczora. I tak wydaje mi się, że tak działa EA i że tak sobie to wymyślili, że tak to zawsze będzie. Bo wczoraj się troszeczkę nad tym zastanawiałem, dlaczego mi to nie chodzi. I tak jak tutaj widzicie, pozostały czas 3 dni, czyli mamy 3 dni zabawy, piątek, sobota i niedziela. Kwestia jest tego typu, że ja muszę zmienić postać, bo chcę coś zrobić, chcę wam coś pokazać i tam pociśniemy tak jakby fabułę trochę do przodu i wam co nieco opowiem, ale muszę zmienić drużyny. Czy nie muszę, ale chcę, bo tak mi będzie, mi się wydaje, najłatwiej. Imprezowym mózgiem. Kwestia jest tego typu. Dzisiaj jest piątek, jak to nagrywam i oglądacie to najprawdopodobniej w sobotę. W sobotę rano. A ja w sobotę rano jeszcze śpię, jak jest przed 11. Odcinek wam zaplanowałem, niech się udostępni. Jeszcze śpię, bo całą sobotę i praktycznie troszkę też niedzieli. Idę na wesele, tak? Idę się wybawić za praktycznie wszystkie czasy. Także słuchajcie, no w sobotę nie będę nagrywał, w niedzielę też nie wiem, w jakim będę stanie, idę znowu do babci na obiad, także też chyba nie będę nagrywał, dlatego wszystkie odcinki, które się będą ukazywać przez weekend i później nagrywam dzisiaj i mam zamiar tego nagrać naprawdę sporą ilość. Z nowych rzeczy, tutaj widzicie, te skrzynie się respią na nowo i szczerze nie ma sensu otwierania tej i tej. Ktoś już mi to w komentarzu napisał, ale ja doszedłem do tego sam, bo dlaczego? Bo są w nich tylko mońce, a w tej skrzyni za 50 jest jeszcze, przepraszam bardzo, klucz. Mamy 75% szans, że jak ją otworzymy, to będziemy mieli klucz. Niestety 25%, że dostaniemy jakieś gesty czy inne pierdoły, które nam są kompletnie niepotrzebne. Mi jest potrzebny klucz. Szczegóły wydarzenia. A co tu jest? Koty i dinozaury! Wyprawa do Gnomoversum XL nie mogą odbyć się bez walki. Pora na starcie ulepszonych mechanicznych kotów z mechanicznymi dinozaurami. Stańcie do walki. Ble, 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 ble. 3 dni, tak? Czyli to dzisiaj rano ruszyło. Ja przechodzę tutaj. Szukanie najlepszej bitwy. I to jest chyba dobra opcja, żeby sobie rozegrać bitwę. Ale też powiem wam szczerze, że chciałem iść, wiecie gdzie, nie grać tego trybu, tylko ruszyć dupę tam do tego zamku. Ale to dobra, to pójdziemy w kolejnym odcinku. Zagramy sobie koty i dinozaury teraz. Koty rządzą, śmierciozaur na złom. Dlaczego muszę być kotem? To jest nie fair, to jest niesprawiedliwe. Ilu nas gra tak swoją drogą w taki... Aha, nie wiadomo ilu dołączy. Dobra, nie wiem, gram to pierwszy raz. Spróbujmy, dowiedzmy się czegoś o tym. Ogólnie pytanie, ile oni mają na przykład życia.
Czy to ma też jakby odznaczyć, znaczy, że tu mają więcej życia i trzeba więcej w nich tłuc? I don't know. Tu są. Dajcie to. Uwaga, oprócz tego, że trzeba tłuc, to trzeba uważać. Tam po nim. Zabiłem kogoś czy nie bardzo? Tego. Jazda po nim. Dobrze. Lać, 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 lać. Ej, ej, bo też się na mnie uwziął. Gdzie są punkty jakby mojego życia? Jej, koty wygrywają rundę. 1139, no czyli trzeba się troszeczkę nałoić. Trzeba troszeczkę przyatakować wroga i rozpoczyna się runda numer 2. To jest na rundę. Ciekawy tryb. Ciekawy tryb, jak najbardziej. A mam na pewno oczy podbite i niewyspane. Dzisiaj się troszeczkę tak, no nie wyspałem, ale muszę się położyć, bo jutro wesele, więc się wyśpię. Ja taki mam system, że przetrzymać się do czwartej, później następnego dnia też do czwartej, ale wyspać się długo i później na wesele wstać już świeżutki, mimo tego, że wesele o 13. Tak potem tym systemem możecie spokojnie jakby przeżyć bardzo, bardzo długo i na pełnym gazie. Ja mam pytanie, dlaczego go, to znaczy... Daj to. Dlaczego oni nas nie atakują? Znaczy ja ich trochę atakuję, ale też obrywam porządnie. Mam 116 punktów. Zróbcie coś z nim! Zostało ich trzech, nasz tylko jeden padł. Dobra, trochę wam pomogę, jeśli będzie opcja strzelania z jakoś z zakamarku, bo tak to nie chcę być. O, właśnie w ten sposób. Właśnie w ten sposób, od jego tyłu. Wtedy mam szansę, o, <laughs> wtedy mam szansę przeżyć. Gdzie jest ostatni? Pojawiła się osobliwość. Co to jest osobliwość w ogóle? O co tutaj chodzi? Jaka osobliwość? Moi drodzy, osobliwość? What? Rozpoczyna się runda numer 3. Pytanie, ile takich rund jest? Mogłem dać też w grze, że jak ktoś jest dostępny, to niech sobie zagra z nami. A czy jeśli chodzi o moich znajomych. Wow, tu was jest do zaakceptowania. Zaakceptuję was w następnym odcinku. Online. Żeby było wszyscy byli akceptowalni. Na początek wam pokażę. Znaczy w sensie, no żeby was było widać. O, tak to ujmę. Okej, runda numer 3. To są tak jakby 3 rundy. Ten, kto wygra 3 pod rząd, to znaczy ten, kto wygra 3, wygrywa cały mecz. Tak mi się coś wydaje, bo tak to wygląda u góry ta punktacja. Tak. Chyba że trzeba przechylić szalę zwycięstwa pucharów na czyjąś stronę, ale raczej nie. Zdobyć ten środek.
Zdobyć ten środkowy będzie ok. Ej, pomóżcie mi tutaj. Bo ja się z nim tłukę 1 na 1. Jej! Okej. Czy zbierając diamenty tutaj... Ej, tak, zdobywam życie, ale super opcja. Fajnie. Wzięli to z nieskończoności. Niech mi ktoś pomoże, bo on tu jest sam. Chwila, uciekaj, Mati. Atakuj go, atakuj go, atakuj go. Dobrze. Musisz mi pomóc, stary. Gdzie on jest? Pojawiła się jakaś osobliwość. Zniszczymy go! Znowu 100 punktów, ledwo to przeżyłem. Koty wygrywają rundę, tęczowe gwiazdki 5. Dziękuję. Ile mam tych tęczowych gwiazdek tak, by the way, bo chcę zdobyć 50, ale to może za dwa odcinki mi się uda. <clears throat> O, fajna ta platforma taka. Super, koty i dinozaury. Naprawdę fajny tryb. 1500, ile się dostaje mońców? 6000, no nie jakoś specjalnie dużo, ale jest ok. Mati YouTube, dostałem odznaczenie za gwiazdkę, już nie pamiętam, za co to jest. Nie wiem. Achtung 075 dostał za pierwszy strike. Okidoki. I takim oto cudownym sposobem mam 28 tęczowych gwiazdek. Czyli moi, przepraszam drodzy. <laughs> Ojej, łapię głupią fazę. Zostawcie łapę. A właśnie, coś wam chciałem przedstawić. Gdzie jest kartka, którą wam chciałem przedstawić? Szukanie materiału. Oj, szczeliłem w mikrofon. Ej, gdzieś to tutaj było. W sensie zapisane daty premier gier. Ej, no Maty. Co ty zrobiłeś, że jej tu nie ma? Że to jest to faktycznie, nie. I don't know. Nie wiem, gdzieś ją wcisłem. Nie ma! Dobra, nieważne. Mafia 3, a najszybciej chyba Forza Horizon 3. Też was zapraszam na PC, sobie ogramy w 2.4K, pójdzie, wydaje mi się, bez problemu. Mam pada bezprzewodowo ogarniętego, więc sobie pogramy, będzie mi miło. Mam nadzieję, że fajna seria z tego wyjdzie. Później będzie Mafia 3, będzie Five Nights at Freddy i jest nowa część, która będzie wychodzić, jakieś tam Sister coś, już nie pamiętam. Co tam jeszcze pisałem? Titanfall 2 wychodzi, wychodzi Battlefield. Battlefield nie wiem, czy będzie, no, ale będę nagrywał, no przecież to jest moja ulubiona gra. <clears throat> I coś tam jeszcze jest, także naprawdę zapowiada się ciekawie. Chodźcie tu, gówniaki. Ojej, ale się uparli. Chyba Mati klepnął, ale to tylko z tego względu, że aż trzech naraz. I ja teraz muszę poczekać. <clears throat> Tak, muszę poczekać, aż nasi się wytłuką, więc to z mojej strony było głupie posunięcie, ale nie da się cały czas robić wszystkiego perfekcyjnie. Ugrałem pierwszą rundę, to teraz jakby nie za bardzo wyszło. Poczekam, aż się wytłuką. <clears throat> Poczekam, aż się wytłuką. Jeszcze przy okazji wam opowiem, Lej, dobrze. Okej, bo chodzi o to, żeby to wygrać, żeby dostać znowu 5 gwiazdek, a nie tylko 3. <clears throat> Niech ktoś ci pomoże. O, widzę, że go wzięli w krzyżowy ogień. To jest zawsze najważniejsze, żeby we dwóch atakować. Pięknie przeciągnął. No i jak ten jeden może pokonać czterech? W tym momencie to jest jakby niewykonalne. Ja podszedłem do tego, to znaczy właśnie sobie uświadomiłem, że mógłbym komentować mecze Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Grajcie chłopaki, ja będę komentował. Może a nuż wyjdzie. Kto to wie, ale jednocześnie lepiej też sobie pograć. Okej, piękny moja postać złożona z telewizorów, mikrofalówki i lokówki. Rzucasz rymami, a coś, nie wiem, nie rzucasz rymami, słabe to było. Najlepiej iść z kimś. To już mnie doświadczenie nauczyło, że najlepiej właśnie kogoś wypuścić i jakby atakować wspólnie, nie samemu. Nie samemu, bo po co się spinać samemu? <clears throat> Pójdę z tobą, chodź tutaj. Chodź. Okej. I klepiemy ich. I po co się bawić? Dajcie to, jazda po nich. Pojedynczo. Wyniszczenie. Bez jakby zbędnych ceregieli. No i już jest kill. Teraz kolejny kill. Tutaj tego od tylca. Świetnie go pociągnęliście. Teraz tu jest jeden został. On ma kółeczko paliwo włączone. Ale jak jest niecelny, to słabo. Też padnie, bo zobaczcie, jak go wzięliśmy w krzyżowy ogień. Teraz ty. I jeszcze jeden pozostał. Czy jeden? Tak. <laughs> A dinozaury wygrywają rundę. Słuchajcie, to było perfekcyjnie, perfekcyjnie wykonana akcja. To, co teraz tutaj odstawiliśmy, to jest Bella Fantastica. Wow. 1, 2, 3. Jedziemy dalej, do przodu. Mamy to wygrać, ugrać to. Ja nie chcę opuścić tej rozgrywki, chcę sobie ją jakby... Nie wiem, chcę z nimi grać, bo oni spoko grają i wygrywamy i przez to będę zdobywał po 5 gwiazdek. Ale przeczytałem info o Trials of Gnomus, tam na Plants vs. Zombies Wiki czy coś i tam ludzie pytali, jak nazbierać aż 50 gwiazdek, nie mając online'u, czyli mają pewnie spiracone wersje. Chodź tu. Mają pewnie spiracone wersje, słuchajcie, i chcą nazbierać 50 gwiazdek, a to jest chyba praktycznie niewykonalne, bo jak można zdobywać gwiazdki? No można zdobywać gwiazdki poza tymi trybami, ale tylko umowy wymieniając zwykłą gwiazdkę. To jest 7 gwiazdek zwykłych za jedną tęczową. To jest 7 razy 50, to wychodzi 350. 350 do nazbierania zwykłych gwiazdek to jest jakaś chyba porażka. Tyle muszą zrobić. Naprawdę. I to jest przerażające według mnie. A lepiej już kupić. Teraz planty nie wiem ile kosztują. Praktycznie nie wiem, nawet można pograć 10 godzin za darmo, więc nic nie kosztują. A tak to kosztują chyba 5 dych, to nie wiem, tam na urodziny możecie poprosić rodziców czy kogoś, żeby wam kupili. A nie warto siedzieć na pirackiej wersji, no bo ej, to jest bez sensu. I zauważyliście, te diamenty może zbierać tylko ta osoba, która zabiła danego kota.
Nie wiem, czy czasem tam nie walczą, ale nie, tam jest chyba nasz. Nie wiem jako tako, gdzie ten się ukrył. Pozostały czas 30, a ja mam nadzieję, że wygrywa wtedy ten, kto ma więcej. Ci go szukają, on się zapewne ukrył. A, tu jest kula, już myślałem, że go znalazłem, że jestem taki fajny i taki wow, a Mati znalazł. Wszyscy go szukają, typa. Wszyscy go szukają, on chce ewidentnie przeżyć. Ej, może na respie od kotów po prostu jest. Nie sądzicie? To jest ciekawe. Dobra, jeden. Ej, naszego ubił. Kontinuum czasoprzestrzenne się zapada. Co się zapada i co się rozpada? Ja wam zaraz dam kontinuum. Dinozaury wygrywają rundę. No właśnie i pięknie. Tęczowe gwiazdki po raz zwei. Po raz drugi. Nie, zwei to jest dwa po prostu. A jak jest drugi? Nie dwa, tylko drugi. I don't know. Nie wiem. Tak jak to jest second, to nie wiem jak jest po niemiecku. Nie mam kompletnie pojęcia. Dostałem za coś? Critical Rapido. Mroczny Krzysiu. O, Mroczny Krzysiu, pozdrawiamy. Ty jesteś na pewno od nas. Okidoki, najlepsze wyniki nas nie interesują w tym momencie. Bardzo serdecznie. Znaczy nie kończę odcinka, ale zapraszam was na jeszcze jedną rozgryweczkę. W kolejnym zobaczymy, co będziemy robić. Najprawdopodobniej znowu zbierać gwiazdki, bo w tym jestem dobry, na tym mi zależy. Trzeba zbierać te gwiazdki, żeby skrzynię pochytać. W skrzynię, w której jest to jakby klucz. Ale jedna ważna rzecz. Kolejny odcinek nie będzie z tego trybu tutaj. Kolejny odcinek będzie, pójdziemy sobie zrobić tam do tego zameczku, czy tam do tego przejścia takiego, co jest na nowej mapie. Przepraszam. Pójdziemy sobie tam te kafelki poukładać po kolei i tam wiem, że jakieś gnomy wyskoczą czy coś. Ja już tą kolejność mam, zrobiłem sobie screena, więc wszystko ogarnięte w perfekcyjny sposób. Damy radę. Ja potwierdzone info, wiem, że podołamy. Znowu jestem kołkiem, a raczej kotkiem z kłaczkopaliwem i zróbmy to, chłopaki. Jest ze mną Krzysiu. Ej, nie no, krytyczny, mroczny Krzysiu nie jest ze mną. Mroczny Krzysiu wyładuje się na mnie. Okidoki, dobra. Ale trzeba podołać zadaniu i pójść grupowo. Idziemy razem wspólnie. Chodźcie, come on, bo to już nas doświadczenie nauczyło. Znaczy mnie, nie wiem, czy wy to ogarnęliście. Ale razem zawsze lepiej. Razem się, trzymanie się w kupie to jest naprawdę dobra opcja. Zajdziemy ich z boku. Nie no, to ja widzę, że tu mamy jakiegoś po prostu myśliciela i takiego człowieka, który ogarnia życie i on wie, że tu trzeba zaatakować bokiem, jeszcze całą grupą w dodatku. Także gratuluję, tam przeszli. My tu aha, nie przejdziemy tędy. To którędy chcesz iść? Tu jest, plecy, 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 plecy.
Jej! Okej. Niepotrzebnie kłaczko paliwo włączyłem, bo <clears throat> teraz zanim ja tam ruszę dupę, to trochę czasu zejdzie. Dobra, przełączyłem się z powrotem i jedziemy. Chyba że tu się z nimi naprawdę fajnie gra i może sobie kolejny odcinek jeszcze z nimi pogram. Tutaj tak dopracuję ten tryb. Wow, ty szatanie, ty pierońska. Dziękuję wam, chłopaki, dziękuję, dziękuję. Zrobiliście to świetnie. Musimy znaleźć jeszcze dwóch. Ja sobie z nimi zostanę, bo jak my mamy wygrywać każdy mecz za każdym meczem, to to jest spoko opcja. Spoko opcja, więc kolejny odcinek jeszcze będzie tutaj. Znowu muszę dwóch ich znaleźć, no znowu się skitrali. Nie wiem, co wy to macie za schemat działania. Tam jest. A jeden nie gra. Pięknie! Koty wygrywają rundę, koty wygrywają mecz, koty do boju. To jest mój okrzyk i rytuał wojenny. Fantastyczny, co nie? Zostawcie za niego łapę. Tak jest! Mati, albo tobie już pierę na dekiel dzisiaj, naprawdę, albo faktycznie się nie wyspałeś. Co to jest za niebieski szpult tutaj, który nas atakuje? Cześć, trzymaj się. Uwziął się, po prostu ciągnie do nas. Dlaczego się to nie zrespiło u nich? Okidoki, ale nie idźcie znowu sami. Swoją drogą te koty, powiem wam szczerze i w sekrecie, tak od tyłu, jak się za nimi idzie, to przyjemnie to nie wyglądają. Ten się sam wziął, porwał na nas. Przecież jakie ty miałeś stare szanse? Żadnych. Czekajcie, ale nie odpuszczajcie, słuchajcie, nie mogłeś to kłaczko paliwo zostawić. Czekaj, tu walczą. Wam pomogę. Chodź, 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 chodź. <clears throat> Jest tam? Jest tam. Musi się wychylić. Okej, dobra, wyłącz kłaczko paliwo, jadę tutaj po tego typa. Już ich padło dosyć dużo. Ciekawe, czy on tutaj się kryje. Czy go załatwił. Ale nie ma diamentów, on musiał uciec. Dobra, a jak uciekł, to gdzieś teraz tutaj są. Ja nadal nie wiem, co to jest ta osobliwość. Nie wiadomo skąd jakbyś się do niej dorwać i skąd ją wyczasnąć i gdzie ją spotkać. Po prostu osobliwość się pojawia i koniec. Idziemy, bo jeden jest znowu na respie najprawdopodobniej, tak jak też myślałem. Koty wygrywają rundę! To znowu ja. Super strzał z ogona. Zrobił to. Ja to zrobiłem. Jestem dobry. Rozpoczyna się runda numer 3. Ała!
Przepraszam. Runda 3. Dlaczego on już... Aha, nie, wszyscy są. Dobra, lecimy. Nie wiem, ale ten tryb jest taki sobie. Jak mam przez cały weekend go grać tylko po to, żeby gwiazdki zdobywać, no to nie wiem. Nie wiem, jest coś nowego, ale... Nie, no dobra, jeszcze mi się nie znudził. Jest fajny. Coś z tą osobą... Ja bym tu chciał, czekajcie, przygrzać ten środek. O co tu chodzi z tą osobliwością? Dlaczego tutaj tam się coś przenosi, jakieś, zobaczcie, jakieś nie wiadomo, itemki. W ogóle jakiś statek. <laughs> Wow, powymyślali. Się przenoszą między portalami. Dobra, przede wszystkim to my tego nie chcemy przegrać. O Jezu, widzicie, w jaki krzyżowy ogień jestem wzięty? Przepraszam. To są moje punkty. Dobrze. Jesus! Nie wiem, co się podziało. Weźcie, uruchomcie mi... Nie wiem, co mi możecie uruchomić, ale uruchomcie mi 3. Uciekaj, Mati! <laughs> Okej. I teraz moje umiejętności dziennikarsko-redakcyjne i komentatorskie zostają wystawione na próbę. Słuchajcie, jest 3-3. Nie wiem, jak ten mecz się zakończy. O, do nas punktem, tak? Załatwiliśmy typa jednego. Tutaj też nie wiem, co ten gościu odwala. Jest 2-2, znowu remis. 40 sekund do końca. Atak. O, pięknie, stary. I Eligia zrobiła to tak, jak miała to zrobić. Szkoda tylko, że nie widzę jej punktów. Chciałbym widzieć jej punkty życia, żeby to porównać jakkolwiek. Jest nas dwóch. Dostaje, widzę, że trafić też nie potrafi, ale tam jest drugi nasz, który łącznie z tą Elegią wziął to w krzyżowy ogień. Mogę to przełączyć w lewo czy nie bardzo? Niekoniecznie. Brawo, Mati. Okej, zwyciężyliśmy. Jestem tym bardziej szczęśliwy, że to jest moja drużyna, także plus 5 gwiazdek. Gratuluję. Kończymy tutaj odcinek. Zostawcie łapę, jeśli się podobało. Udostępnijcie, powiedzcie swoim znajomym, wklejcie sobie na fejsa, to będzie więcej widzów, będę bardziej szczęśliwy. Będzie wszystko super. I tak to tyle. Może byśmy skończyli, Mati. Będzie też przemiło. Dobra, trzymajcie się gorąco. Cześć.